Szczerze powiem, że oprócz zespołu Pectus, którego uwie- który uwielbiam, <laughs> nie ma w Polsce, moim zdaniem, nowej fali polskiego wokalisty rockowego. Nie ma drugiego Panasewicza, e, nie ma Cugowskiego, znaczy jest młodszy Cugowski, ale to bez sensu.
Nie ma. Tak.
E, tym bardziej grają w jednym zespole.
<laughs> Chyba że jest ich dwóch. Tak, tak.
E, ale czy gdzieś tam z sentymentem patrzysz trochę na chłopaków, którzy przychodzą i drą mordę jeszcze z gitarą?
Pewnie. I to było moje największe marzenie, żeby tutaj w tym programie tacy się znaleźli i naprawdę nie, nie kłamę, naprawdę nie kłamię. Naprawdę mamy kilku takich zawodników i sobie wiele po nich obiecuję. Naprawdę, naprawdę jest tak.
No wszyscy pamiętamy Zalewskiego, ale on gdzieś zniknął. Nie?
Tak, a Krzysztof wybrał swoją drogę. Krzysztof jest potężnym, profesjonalnym świrem, mówię pozytywnie oczywiście, więc, więc poszedł swoją ścieżką, ale ostatnia jego piosenka jest znakomita. Ale oczekiwaliśmy od Krzysztofa, że będzie nas krzyczał, prawda? I, i tego tutaj trochę tu szukamy. Przynajmniej ja też. Ale są, są chłopcy, którzy będą z gitarą pięknie krzyczeć i pięknie śpiewać, naprawdę.
Czekam.
Dlatego nie znoszę ich, nienawidzę utalentowanych ludzi. Dziękuję bardzo.